Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie we wtorek, 10 grudnia. Moi drodzy, rozpoczynamy nowy dzień i jak zawsze dostajemy krótką Ewangelię, aby się nią nakarmić i zainspirować. Dzisiaj Kościół daje nam do rozważenia Ewangelię z Mateusza z 18 rozdziału, wersety od 12 do 14. Jest tam krótka przypowieść Jezusa o tym, że dla Boga nie ma człowieka straconego. Nie ma człowieka, który by był poza zasięgiem zainteresowania i troski Pana Boga. Bóg interesuje się każdym człowiekiem. Chce pomóc każdemu człowiekowi. I Jezus tę prawdę przedstawia za pomocą przypowieści o 100 owcach, które ma pasterz, i nagle jedna się gubi i ten pasterz zostawia 99 owiec, a szuka tej jednej zagubionej, a później znajduje ją i rozradowany wraca i wyprawia święto. No właśnie, Jezus, mówiąc tę przypowieść o tej zagubionej owcy, mówi tę prawdę o Bogu, że Bóg kocha każdego człowieka i z nikogo nie rezygnuje. Moi drodzy, modląc się, Pan Bóg dał mi pewne światło, które pokazało mi, że ta zagubiona owca, ta, która odeszła od stada, to nie jest może ta osoba, która jakoś wyjątkowo jest grzeszna, która popełniła dużo błędów w swoim życiu. Nie, ona po prostu odeszła od stada, ponieważ szukała czegoś więcej. Nie była zaspokojona, nasycona w tym miejscu, w którym była. Nie mogła się odnaleźć w tej społeczności, w której była. Zadawała pytania, szukała na nie odpowiedzi. I wyszła z tej grupy, wyszła z tej społeczności. I to jest owca, którą interesuje się Bóg. I moi drodzy, kiedy dzisiaj Duch Święty pokazał mi tę przypowieść właśnie w takim kontekście, że zagubiona owca to tak naprawdę nie jest zagubiona, że ona nie wie, kim jest i co się dzieje wokół niej, tylko jest to ta osoba, która odeszła od wspólnoty, ponieważ może nie pasowała do tej wspólnoty, nie godziła się z tymi standardami życia, postępowania i myślenia, które w tej wspólnocie obowiązywały bądź obowiązują. Mówię tu o parafiach, o kościele. Ktoś chciał szukać po prostu inaczej, zadawał pewne pytania, a w kościele, w parafii nie mógł znaleźć odpowiedzi na nie i wyszedł. Szukał po prostu na własną rękę i szuka. I jest poza stadem. I takim interesuje się Bóg. I takiego człowieka kocha Pan. I zostawia tych 99 w tej wspólnocie, tej społeczności, która jest zadowolona i jest po prostu mocna i zgodna. I idzie za tym poszukującym, za tym indywidualistą, za tym wyjątkowym człowiekiem, który odszedł od grupy. Moi drodzy, to jest niesamowite. I teraz, jak to przełożyć na praktykę? Pan Bóg zaprasza nas, abyśmy dbali o te owce, o tych ludzi, którzy wyszli ze wspólnoty, ponieważ coś. Już nie mówię, że sami zgrzeszyli, czy się czymś zgorszyli, ale po prostu to nie było ich miejsce. Tam nie znaleźli pokarmu. Rozumiesz? Byli w tej grupie, byli w tym stadzie, ale ciągle byli głodni. Ta trawa ich nie karmiła. I wyszli szukać na własną rękę. Miłości, prawdy, wolności. Wow! I takich owiec szuka Pan. I teraz właśnie jak to przełożyć na praktykę? Co my możemy zrobić? Bóg zaprasza nas, abyśmy zaproponowali coś takim osobom, które nie są zadowolone z aktualnego stanu rzeczy, ze swojej wspólnoty, ze swojego kościoła, które się tam nie potrafią rozwinąć. Coś im może blokuje rozwinąć skrzydła, coś ich może odpycha. Okej. I są poza, są na własnej ścieżce. No i teraz trzeba zaproponować takim osobom coś. Bóg chce też te osoby mieć blisko. I moi drodzy, przechodźmy do konkretu. Zobacz, Kościół, my jako wierzący musimy dbać o tych, którzy odeszli od wspólnoty. Ale nie robić wielkie larum, o matko, jak ty żyjesz, nie chodzisz do kościoła i to i śmo. Nie. Pan Bóg tak nie robi. Bóg się interesuje tamtymi osobami bardziej nawet niż tą grupą, niż tym kościołem. I my też tak powinniśmy podejść do tych osób, które szukają miłości, prawdy na własną rękę. Powinniśmy się zaangażować właśnie w wyjście do takich osób i zaproponowanie im nowej jakości. Nie tego samego, co było na pastwisku, w tej grupie, z której wyszli, ponieważ tam była jakaś bieda, tam był jakiś niedostatek, który spowodował, że ktoś opuścił te szeregi. Zaproponować jak gdyby tę samą istotę, bliskość Bożą, ale w innej formie. Dać inny pokarm, przeprowadzić na inne pastwisko, tak aby ta osoba już się odnalazła, czuła się dobrze. I moi drodzy, wczoraj był poniedziałek i mamy taką inicjatywę duszpasterską już od 2 lat, która się nazywa Stolik Spotkania. To jest właśnie ta Ewangelia, gdzie ksiądz wychodzi poza wspólnotę, poza parafię, poza normalne terytorium swoje, idzie na ulicę, do centrum miasta, do restauracji i tam ma dyżur 3 godziny, siedzi przy stoliku w kawiarni i daje się do dyspozycji komu? Właśnie tym osobom, które wyszły z grona 99 i szukają miłości, prawdy Boga na własnych ścieżkach. I tam właśnie duszpasterz, który jest w takiej restauracji, gdzieś na ulicy, gdzieś w świecie, jest dla tych osób, dla tego 1%, za którym Bóg szaleje, dla którego zostawia całe stado i poświęca się właśnie takiej osobie. Tak więc więcej takich inicjatyw. Moi drodzy, pobudzajmy duszpasterzy w Polsce, swoich znajomych, księży, pastorów, katechistów. Pobudzajmy, aby nasycać miejsca laickie, świeckie, normalne, bliskie normalnym ludziom, obecnością świadków Chrystusa. I to jest właśnie dla tego 1% taki stolik spotkania. Wczoraj było 5 osób. Przyszło do tej restauracji, aby porozmawiać, wyspowiadać się, poradzić, wypłakać, wspólnie się pomodlić. Wow! Niesamowite żniwo, piękny owoc. Niech takich stolików spotkania będą setki w całej Polsce. I moi drodzy, wczoraj właśnie w czasie rozmowy z jednym wspaniałym moim przyjacielem na tym stoliku spotkania, on zainspirował mnie do tego, aby zrobić jeszcze coś więcej. Właśnie dla tych, którzy nie mogą się odnaleźć w tym gronie 99 owiec, które idą spokojnie, które sobie skubią trawkę, są ze sobą szczęśliwe, radosne, beczą i są po prostu bezpieczne. Ten mój przyjaciel mówi, zróbmy coś dla tego 1%, dla tych poszukiwaczy, dla tych, którzy nie zadawalają się tym, co znajdują w aktualnych swoich wspólnotach, parafiach, w kościele. Dajmy ten sam pokarm, Boga samego, Jego obecność, ale w innej formie. I na tym właśnie, w tej kawiarni Bóg przypomniał mi pewną inicjatywę, która się nazywa Msza Ostatniej Szansy. Msza Ostatniej Szansy to jest nazwa na Eucharystię niedzielną, która jest odprawiana bardzo, bardzo późno, w godzinach wieczornych. I taka godzina to na przykład może być 20:00. I powstał taki pomysł, więc zobaczymy. Będę teraz się modlił, rozmawiał ze swoimi przełożonymi, czy tutaj w naszej szpitalnej kaplicy nie będziemy mogli zrobić takiej mszy ostatniej szansy o 20:00 w małej kameralnej kaplicy, gdzie mieści się 40 osób, z klimatem przyciemnionych świateł, gry na gitarze i pięknego głosu, który będzie prowadził uwielbienie i pieśni, gdzie będzie czas na milczenie i na modlitwę spontaniczną, gdzie będzie Eucharystia pod dwiema postaciami, gdzie będziemy spożywać ciało i pili krew Jezusa. I to będzie propozycja dla tych, którzy szukają czegoś więcej, którzy opuszczają stado, aby znaleźć miłość, prawdę, wolność siebie samego. I to jest właśnie odpowiedź na dzisiejszą Ewangelię, aby tworzyć formy. Forma to jest drugorzędna sprawa, więc możemy w tych formach być elastyczni, bo istota jest ta sama. Mamy dawać Boga samego, wskazywać na Jezusa, karmić ciałem i krwią Jezusa ludzi. Ale w jakiej formie to jest drugorzędna sprawa. Więc może te msze ostatniej szansy <laughs> w późny wieczór niedzielny będą gromadziły właśnie tych, którzy odeszli jakoś zranieni czy niezaspokojeni, głodni ze swoich wspólnot, ze swoich parafii, z pewnych form kościelnych, które już nie są dla nich, z których wyrosły, w których się nie odnajdują. Zobaczymy. Módlcie się o to, was bardzo serdecznie proszę. Może tutaj w 2025 roku powstanie taka inicjatywa jak Msza Ostatniej Szansy w kaplicy Szpitala Jana Bożego w Łodzi. Jeżeli to jest Boży pomysł, to pewnie się tak stanie. Błogosławię wszystkim na wspaniały dzień, na wtorek. Moi kochani, Bóg jest niesamowity i kocha tych, którzy szukają prawdy, miłości, wolności po swojemu. Bóg się nimi interesuje i wychodzi im na spotkanie. Nikogo nie przekreśla. Bardzo interesuje się tymi, którzy autentycznie szukają prawdy. I obiecuje, że kto szuka, ten znajduje. Więc, moi kochani, jesteśmy przepełnieni wielką nadzieją i żyjmy tą nadzieją, że Pan jest blisko każdego człowieka i na każdego jest po prostu inny czas. Niech Pan nam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.